Wszystko dobrze? Słuchaj, wiem, że wiele przeszłaś, ale pomóż mi wejść do sieci Zenitów. Muszę przejrzeć dane, dowiedzieć się czegoś na temat Nemezis. Dobra. To tam. Systemy padły w całej bazie, ale powinnam móc to znaleźć. Tak, Nemezis. Tutaj. Coś w przestrzeni kosmicznej. Podąża za Zenitami na Ziemię. Patrz. Wektory ucieczki. Alwa próbowała mnie ostrzec. Zenici nie chcieli tu zostać. To chyba jest jakaś maszyna. Albo cały rój. Odczyt energii jest nadzwyczajny. Aloy, nie sądzę, żeby to katastrofa zniszczyła kolonię na Syriuszu. To było to. Ziemia nie jest celem, tylko stacją przesiadkową. Wciąż uciekają.
Widzę, że nie próżnowałaś.
A ty kłamałaś. Nemezis. Co to jest?
To my. Umysły odległego zenitu. Albo raczej nędzne kopie. Części z nas, mieszkańców kolonii, nie zadowalała fizyczna nieśmiertelność. Chcieli oderwania od swoich ciał. Wgrywania umysłu w różne formy. Organiczne, mechaniczne. Nemezis była nieudanym eksperymentem. Porzuconym, ale nie wymazanym. Ogromna baza naszych wspomnień, emocji i uprzedzeń leżała i gniła.
I to zniszczyło kolonię?
Nie wiedzieliśmy, że zyskała świadomość, póki się nie wyrwała. Wykorzystała nasze wspomnienia. Zabezpieczenia, specyfikacje sprzętu, kody sterowania. Nim się obejrzeliśmy, zhakowała wszystko. Następnie zabrała się za drukarnię, co pozwoliło jej przybrać formę dowolnej maszyny, aby nas zniszczyć.
Ale czemu?
Wyobraź sobie bycie więzionym przez całe dekady, mając za towarzyszy jedynie cienie megalomanów. Nienawidzi nas za porzucenie jej w tym więzieniu. A skoro jest wolna, zrobi wszystko, by nas zniszczyć. Nawet pozbawiając nas bezpiecznej przystani na ziemi.
Sygnał wymarcia, który obudził Hadesa. Nie wysłaliście go. To była Nemezis.
W końcu to zrozumiałaś. Kiedy jej się nie udało, wyruszyła z Syriusza, by dokończyć robotę. Dlatego musimy uciekać na losową planetę przy losowej gwieździe, tam gdzie nigdy nas nie znajdzie.
Z Gają. Żebyście mogli stworzyć nowy świat.
Taki jest plan. Nieustannie. Ziemia przepadła, Aloy. Nemezis wybije całe życie, by odebrać nam szansę na dom. Ale marzenie Liz nie umrze. Dlatego polecisz ze mną. Z Gają stworzymy nowy świat. Wspólnie. Tam, gdzie to monstrum nas nigdy nie znajdzie.
Co? Nie.
Kochałam Elizabeth. Bardziej niż kogokolwiek. A mimo to pozwoliłam jej umrzeć z resztą ludzkości. To błąd, którego żałowałam przez 1000 lat. A teraz znów przede mną stoi. Nie jakaś podrzędna kopia, ale najlepsza możliwa wersja. Dlatego nie proszę. Masz ze mną lecieć. Rozumiem twój gniew, ale za jakiś czas mi wybaczysz.
Nie zmusisz mnie, Tildo. Twoja tarcza nie działa.
Mam coś lepszego. Widmo Prime, do mnie.
Kryj się! Do drzwi!
Poddaj się, Aloy. Nie możesz wygrać.
Już to gdzieś słyszałam.